Hej, Rainik jestem i dziś będę rozmawiał na temat nowej aktualizacji M V M wraz z moim przyjacielem Insanity Arc.
Kłaniam się widowni.
Tak, więc um, ogółem było głosowanie na moim kanale, gdzie mieliście właśnie decyzję w tym i co będzie następnym filmem. I następny film zdecydowany był właśnie ten, czyli gdzie ja będę rozmawiał do was na temat tej przyszłej aktualizacji z M V M. I będziemy sobie grali w zwyczajny bootcamp M V M podczas tego i oczywiście też pomyślałem w sumie, że nie będę sam podczas omawiania tego, gdyż myślę, że to jest temat warty omówienia z kimś innym też. E, zwłaszcza z osobą tak outspoken, myślę, osoba, która jest tak, dużo ma te do powiedzenia na temat Team Fortressa jak ja, e, czyli Insanity Arc. Myślę, że podzielamy podobne opinie, więc to było, myślę, że będzie dla was interesujące do zobaczenia.
Czy mój wkład tutaj będzie o wartościowy, to się jeszcze okaże, ale mam nadzieję, że jestem w stanie dodać jakiegoś waloru do tej rozmowy.
No, no. Tak, tak. Ogółem e, zacznijmy od samego najpo-, początku w sumie na temat tej aktualizacji, po prostu zacznijmy od początku, gdzie parę miesięcy temu dostaliśmy po raz pierwszy w sumie tak długi blog post od Valve na temat Team Fortressa. Kiedy to było? Pamiętasz może? Nie wiem, to było wakacje, nie?
To było pod koniec wakacji, wydaje mi się wrzesień. Nie, to było w środku wakacji jednak, dwudziestego trzeciego yy, lipca.
No, no, bo oni... No, coś tak mi się właśnie wydawało. Okej, no to w każdym razie dostaliśmy tego posta w wakacje jeszcze, gdzie przygotowywaliśmy się na następną aktualizację świąteczną, czyli halloweenową. W tym poście dali nam, no, dość srogo znać, myślę, że sama aktualizacja powinna wyjść około Halloween. Tak, tak jakoś to próbowali przedstawić. Sam blog post był bardzo dziwnie napisany. E, jakby blog posty z T F A są zawsze dziwnie napisane, ale ten dopiero był jakby bełkotanie jakieś trzy po trzy. Ciężko było się z niego rozczytać, bym powiedział.
O, typowe Valve.
Co o tym uważasz?
O, moim zdaniem Valve yy, w zasadzie jak zawsze ma problem z komunikacją i wydaje mi się, że jest to efekt tego, że nad tą akurat grą, którą jest nasz ukochany Team Fortress, pracuje, nie wiem, kilka internów tak naprawdę.
O.
To, to nawet nie są rzeczywiście pracownicy Valve, tylko wynajęci tacy jakby dodatkowi robotnicy, tak to ujmę.
Kon-, kontrakt, e, dosłownie na umowę o dzieło.
Tak, dosłownie.
Umowę na zlecenie. Kontrakt to, to nie są, oni nie są jakby...
To jest commission prawie, że.
No tak, no to są kontrakt, dosłownie osoba, która naprawiła bot crisis, cały kryzys z botami, to był dosłownie jakiś kontraktor, któremu się po prostu chciało. I tyle. I on nie miał jakby, on nie, on nie pracuje stale w Valve.
No, dlatego też e, Kontakt z Valve jest taki nieskładny, można powiedzieć. Te blog posty są odklejone trochę.
No, a jak próbowałem, <laughs> no, no, a jak napisali, napisali tego blogposta, nie? I jak już go, jak już się próbowali skomunikować, to nawet się dało ich zrozumieć, co próbują powiedzieć. No, ym, ogółem trochę później y, dostaliśmy kolejny blog post, który wyjaśnił nam, że aktuali- pracują nad aktualizacją, aktualizacja wyjdzie, ale jeszcze nie teraz. Y, jeszcze na nią pracują, ale jeszcze teraz nie wyjdzie. Wyszedł ten blog post chyba...
dziesiątego września. dziesiątego września.
Okej, dobra. No i od tamtego czasu dostaliśmy jeszcze jedną wiadomość. Jeżeli ktoś przegląda neta na temat Team Fortressa, przegląda, nie wiem, Reddita i tym podobne, to ktoś tak o, na temat w ogóle czegoś innego skontaktował się z Valve e, na temat Team Fortressa i odpisali mu, że pracują nad aktualizacją, ciężko, wyjdzie jak będzie gotowa.
Na boku. Zauważyłem, że ktoś jeszcze inny pisał maila do głównego dewelopera T F-a i on napisał tam w mailu, że nie ma zbyt dużo informacji na temat tego, czy będzie nowe Australium, czy nie, a po prostu nie chciał przekazać informacji, co może być. Jak zwykle po prostu Valve nie chcą dawać żadnego hype'u, nie za dużo dawają informacji, więc dalej po prostu nic nie wiemy na temat tego, ale chciałem po prostu wam przekazać pełną ilość informacji, niżeli no połowę tych informacji, więc no, miłego oglądania.
Co jest dobrym znakiem, że aktualizacja jest, no, bardziej się na nią starają niż zazwyczaj.
Wydaje mi się, że to jest coś e, wyjątkowo, jak na tą grę większego.
Mm.
O, bo no, nie ma co ukrywać, od dłuższego czasu panowały tak naprawdę update'y czysto tworzone przez graczy, przez community, gdzie większość y, tak naprawdę, tak naprawdę procentu tego update'u to były kosmetyki i kilka dobrych map, może tak, bo różnie to bywało z tymi mapami, <laughs> na przykład Watville właśnie, tak.
Whatville?
Że jest to na pewno bardzo odświeżające zobaczyć, że Team Fortress dwa w końcu dostaje coś większego.
Zgadzam się, no jest to, jest to ekscytująca myśl, że w końcu coś się dzieje większego, innego, o, nawet bym powiedział. Ale co właśnie może się wydarzyć? Chcieliśmy do tego przejść, więc co możemy się spodziewać? Po pierwsze, na pewno nowe mapy, bo oni to oczekiwali najbardziej, więc będą nowe mapy. Jak one dobre będą, nie mamy pojęcia. Nikt, jakby oni, nie wiemy, które wybiorą, nie wiemy nic na temat tego, wiemy, że będą nowe mapy. Nie mają dokładnego motywu, który będą brali, by the way, nie powiedzieli nic na temat tego, że będzie jakiś dokładny motyw, tylko po prostu mapy yy, pod tryb M V M, nie? To powiedzieli.
Myślę, że tutaj dają y, wolność taką artystyczną twórcom. Jest to z jednej strony dobre, a z drugiej strony też gdyby mapy miały być tematyczne, znaczyłoby to, y, można powiedzieć, konkretniejszą datę wydania tego update'u. Na przykład gdyby miały być halloweenowe, no to moglibyśmy się już spodziewać tego update'u, którego jeszcze jednak nie ma.
No tak, tak, dokładnie.
E,
No ale nie było go, więc zrobili dobrą decyzję, że nie chcieli nic sezonowego, bo to oznacza, że będą mogli nad tym dokładnie pracować. I nad czym pracować właśnie? Według, znaczy według mnie, ech, bądźmy szczerzy, przejdźmy do tego tematu, czy będą nowe Australium? Co myślisz, Insanity? Czy będą nowe Australium, tak czy nie?
e, pytanie, czy chcę tak. Pytanie, czy będą? Nigdy nie wiadomo. Z Valve jest różnie. Jednak uważam, że zachowają się powiedzmy mądrze w stosunku do społeczności Team Fortressa, bo jakby nie patrzeć, Australią i ogólnie e, bilety e, na Man versus. Maszyny e, są po części podstawą, można powiedzieć, ekonomii aktualnie tej gry. Jest to no, duża część zarobków mi- z mikrotransakcji. I mam nadzieję, że Valve to jakkolwiek zauważy i na tym skapitalizuje się, bo wyobraź sobie, że nagle wypuściliby Australium do uniwersalnego shotguna. Moim zdaniem to by była druga złota patelnia pod względem takim cenowym.
Mm, nie możesz, nie no nie będzie tego, bo złota patelnia jest tak droga, bo też jest tak rzadka, a jeżeli to będzie kolejne zwykłe Australium, taka, taki shotgun, no to nie wiem, może będzie tak samo kosztowny jak dubeltówka czy minigun. Na początku będzie strasznie drogie, oczywiście, bo jest nowe, ale potem zleci cena.
Jednak ja bym uwzględnił też to, że to jest uniwersalny shotgun, przez co sam fakt, że jest bronią dla, nie chcę się teraz pomylić, trzech, czterech klas, czterech klas, od razu mi się wydaje zawyża cenę, bo wiesz, możesz <laughs> używać tego na większości klas, tak naprawdę.
No racja, no będzie, będzie to drogi Australium na pewno, ale no nie myślę, że to będzie w cenie złotej patelni, nigdy to się nie wydarzy, chyba że dosłownie zrobią taką rzadkość jak złotą patelnię.
Może tutaj, może tutaj yy, z mojej strony była to hiperbola w celu yy, podkręcenia emocji, ale mi się wydaje, że wciąż yy, no jest duży potencjał zarobkowy od strony Valve yy, na Australiumach typu strzelba podstawowa, podstawowy pistolet, rewolwer. Yy, są to
O, rewolwer zamiast ambasadora w końcu, bo ambasador jest fajny, ale no, <laughs> już nie jest to aż tak, tak dobra broń jak kiedyś, bo...
tak, są to to nie jest ambasador z dwa tysiące dwunastego roku.
Dokładnie, no, to nie jest Pirate Spy.
To nie jest snajperka w podstawowej wersji bez lunety.
Tak. To już nie, to tego już nie ma. Ale ja, ja przyznam się, dalej używam ambasadora do dzisiaj, po prostu z nostalgicznych powodów. Ja dalej próbuję, ale czasami się takiego heada trafi tym, że naprawdę, o, nie masz pojęcia, jakie to dobre uczucie.
Dopamina.
A ty grasz?
Dopamina skacze. Ja akurat yy, właśnie rewolwerem zwykłym gram, yy, dlatego Australium do zwykłego rewolwera by mi się bardzo podobało.
Grasz? O, no, zdecydowanie, no.
Yy, co prawda szpieg jest chyba drugą najrzadziej używaną przeze mnie klasą, jednak
Ten się może chwalić, że Australią, Australią, bo wygrał ostatnio. Hmm, zadowolony z siebie.
oj tam. <laughs> Pierwsza Australium życia. Yy, wracając do tego rewolwera, jest to chyba druga, nie, trzecia najlepsza broń dla szpiega moim zdaniem. Nie, druga.
Okej.
Najlepszym, najlepszym rewolwerem moim zdaniem jest y, jednak y, grzechotnik.
Nie.
Ale ta broń na pewno nie dostanie Australium ze względu na swój design.
I no, ja, ja, ja ci przyznam, że ja na pewno chciałbym zobaczyć Australium Flare Gun bez pistolet sygnałowy. No bo je, wyobraź sobie, że dosłownie te, wiesz, no, złoty flare gun, te miejsca czarne zostają czarne i to, to było, to, to by wyglądało tak ładnie, nie?
To jest też dobry wybór. Zdecydowanie.
Byłoby to według mnie bardzo ładne e, Australium. I to jest jeden z powodów, dlaczego ja w ogóle nie lubię Australium Miotacz Płomieni, bo ten jego, ta biała część, nie, ta butla. Przyznam, że no troszkę przez to jest brzydszy ten Australium. Gdyby, te, gdyby ta butla, butla gazowa podłączona do miotacza płomieni stała się czarna, byłoby o wiele lepiej według mnie. Będę z tą szczery.
Tak, yy, czarny o wiele lepiej się z żółtym czy też złotym miesza w porównaniu do białego.
Myślę, że tak. Tak, zdecydowanie.
Szczególnie takiego, takiego białego w takim odcieniu, jak yy, jest właśnie yy, ta butla. Czarny ze złotym mega dobrze się miesza i to widać na niektórych już istniejących Australiumach, tylko teraz ci z głowy nie powiem których, bo jednak no nie mam <laughs> dużo złotych broni.
O. Jeżeli chodzi o Australium, to też ja was, moich widzów kochanych, zapytałem się was w ankiecie, która powinna się teraz pojawić na ekranie, czy według was będzie nowa Australium, czy nie. No i koniec końców, tak jak myślałem, mamy równe pięćdziesiąt pięćdziesiąt, czyli z mojej społeczności i tych osób, które zagłosowały, społeczność jest bardzo niepewna na temat tego. Ja się im nie dziwię, nie? To jest bardzo niepewna rzecz, czy będzie kolejne Australium. I tak samo jak ja Insanity pokazaliśmy tutaj, na początku. Nie wiemy, bo Valve może tego nie zrobić, ale w tym samym momencie, gdy tego go nie zrobią, to będzie wielka utrata. Wielka utrata według mnie, bo nie dość, żeby stracili przez to dużo kasy, myślę, bo z tego jest w cholerę kasy, jak po prostu dodadzą parę złotych gnatów, które już dla, ludzie dla nich zrobili pewnie na workshopie, to
Tak, aktualnie już możesz sobie y, sprawdzić warsztat. Y, sam nawet polubiłem i zaobserwowałem te projekty. Już jest stworzony Iron Bomber, moim zdaniem też contender do drogiej broni, moim zdaniem też jest bardzo popularna broń wśród demo mainów.
no, no, zgadza się. Ja, ja lubię używać, zwłaszcza ostatnio dużo gram, więc
Tak, ten dźwięk jest mega super, także moim zdaniem jest to na pewno duży potencjał.
no.
I jest właśnie parę innych projektów, o których już wspomniałem zresztą, które by zrobiły na pewno dużo siana Valve, między innymi właśnie Złoty Pistolet, Złota Strzelba. Widziałem też jedną z moich ulubionych broni, na którą czekam i też tak nawiązując do tego połączenia złotego i czarnego, Złoty Klasyk.
No. O, <laughs> oczywiście.
Najgorsza, najlepsza broń. Moja ulubiona broń na snajperze, moim zdaniem najbardziej unikatowa.
Tak.
Ma szansę być też fajnym Australiumem, także Jeżeli wejdzie, to bardzo by mi zależało na tym.
Jeszcze jest inna sprawa, którą chciałem omówić i myślę, że to jest warte do wspomnienia. Według mnie, osobiście tak uważam, nie będą, nie będziemy mieć tych samych biletów M V M do tego nowego trybu. Dlaczego? Bo Valve będzie musiało jakoś zrobić metrykę tego, wyliczyć, ile osób zagrało w ten nowy M V M i dać kasę twórcom z workshopa za to, co nie? A te bilety normalne to one lecą prosto do Valve. Nic z tego nie było zrobione ze społeczności, jeżeli dobrze mi się kojarzy. Więc jeżeli oni zamierzają zrobić coś prosto ze społeczności, to będą musieli zrobić specjalny bilet społecznościowy.
Ma to sens. Zanim to powiedziałeś, w sumie miałem wiedzieć, że raczej tego nie zrobią, bo po co tworzyć coś nowego, jak istnieje już aktualnie zwykły bilet i wystarczy do istniejącej rzeczy dorzucić parę nowych. Jednakże tak, jeżeli mają jakoś odpłacić się twórcom warsztatowym, wydaje mi się, że musieliby w sumie pójść na tego rodzaju rozwiązania, żeby no jednak to należyte oddać twórcom, bo no <laughs> co tu dużo mówić, Valve tu nic nie robi tak naprawdę, tylko rzuciło pomysł, a społeczność gry robi wszystko za nich.
No, myślałem na temat tego i to pewnie się stanie i założę się, że to skończy się troszkę jak skrzynki pewnie kiedyś w przyszłości, że będziemy mieć Community M V M bilet jeden, dwa tysiące dwadzieścia sześć, potem dwa tysiące dwadzieścia siedem i tak co roku.
Może się tak niestety skończyć, ale
I będą po prostu w innych kolorach. <laughs>
<laughs> no jest to w sumie całkiem prawdopodobne, patrząc na to, jak wygląda wsparcie tej gry. Ale wydaje mi się, że to jest wciąż lepsze niż nic.
No bo... No bo dlaczego też m-, tak może się stać, że będą często te aktualizacje? Powód jest bardzo prosty, myślę, znaczy prosty, wydaje mi się, że prosty, jeżeli gracie w Team Fortress. Casual, czyli tryb swobodny, jest do dupy. Nie jest dobry, nie jest dobrym to systemem, a zwłaszcza system matchmaking, który łączy nas z innymi graczami, no nie działa dobrze po prostu.
Jest na pewno gorszą wersją Quick Playa.
I co tutaj jest problemem? I dlaczego jest teraz aktualizacja M V M i czemu może być ich więcej? Mamy coraz więcej map w rotacji, w trybie swobodnym. Coraz więcej. Już powoli, na przykład w Halloween, Matchmaker, czyli system, który nas łączy z innymi graczami do, na serwery, po prostu psuje się w te sezony, bo jest aż tyle map. Jest ich sto siedemdziesiąt dwa, jeżeli dobrze pamiętam. W tym roku było sto siedemdziesiąt dwie mapy na Halloween. Aż tyle. I Valve w końcu musi coś na temat tego zrobić. Jak nie naprawić po prostu tryb swobodny, to oni pewnie będą przerzucać nowy content na M V M, bo nie mogą już za bardzo na tryb swobodny, bo już się za bardzo ciasno robi, już się wszystko psuje. To jeżeli tam nie mogą tego dać, no to oni to wszystko przerzucą do M V M-a powoli.
Wydaje mi się, że to jest całkiem logiczne rozwiązanie, jednak mówimy tu o Valve, więc logiczne rozwiązania czasami nie wchodzą w rachubę.
Ale b-, mogliby po prostu przywrócić quick play, nie? Ale... <laughs>
No, słyszałem, że ponoć masz pomysł na Przyszły odcinek o tym.
Tak, będzie bardzo duży filmik na temat trybu swobodnego ogółem. Będzie, będzie. Pracuję nad nim.
Oczekuję tego.
Zamierzam trochę bardziej się wymówić na temat tego, bo naprawdę nie podoba mi się ten system i muszę coś powiedzieć, więc chcę ogółem się wymówić wtedy, ale ogółem o co tutaj chodzi? Będzie pewnie jakaś naprawa, będzie coś zmienione na temat matchmakera, bo musi być, jeżeli ma być ta aktualizacja z M V M-a. Musi być coś zmienione, chociaż trochę, a jeżeli nie, no to...
System dobierania. No, system do dobierania jakoś musi być usprawniony. Czy to się stanie? Jednak trochę wątpię. To jest Valve, gdzie, jak wcześniej wspomnieliśmy, sami pracownicy Valve tutaj nic nie robią, tylko zewnętrzni interni. Także
Ja ciebie rozumiem na temat tego, ale też musisz pomyśleć o tym, że jak my jako gracze robimy wystarczająco dużo smród, przykładowo boty, przykładowo wyciszanie free-to-playów, wystarczająco duży smród robimy online, wystarczająco się dzieje, to Valve w końcu coś robi. Więc moją nadzieją jest taką, jeżeli twórcy tacy jak ja zaczną robić więcej filmów na temat tego, jak bardzo tryb swobodny nie działa po prostu, to Valve w końcu będzie może jakoś działać na temat tego.
myślę, wydaje, że jest to też kolejny taki punkt zaczepienia, gdzie społeczność gry mogłaby zacząć działać. No nie jest to aż tak potężny problem jak problem botów, jednak no wydaje mi się, że społeczność Team Fortressa jest zdolna do współdziałania jakkolwiek. Jednak boli mnie właśnie to, że wyjątkowo mało większych twórców przynajmniej w Team Fortressie na YouTubie robi cokolwiek na ten temat. Zazwyczaj widzimy kreacje typu omówienie broni i tak dalej, a nic takiego bardziej merytorycznego. Mi się wydaje, że no, YouTuberzy powinni jakoś też zasygnalizować tego typu problemy, zwłaszcza że <laughs> nawet wśród społeczności mówi się, że niektórzy gracze czekają na uformowanie opinii przez youtuberów, żeby mogli <laughs> zacząć myśleć.
Wiesz, no, ja nie mówię, że nie jestem winny tego po prostu robienia po prostu opisu broni, ale tak czy siak, no to też, nie mówię, że też jak, słuchaj,
Hej, od czegoś zawsze trzeba zacząć, nie? Tutaj mówię akurat o większych kreatorach i to zagranicznych, no, typu Lazy... Ojej, Lazy Purple, nie, nie, to, to nie jest dobry y, przykład, Lazy Purple akurat.
Zesty Jesus, dosłownie on robił opisy broni, yy, a tu teraz on jest bardzo krytyczny i robi krytyczne filmy na temat stanu gry.
Tak, ale na przykład y, ludzie tacy jak Soundsmith, którzy mają dużą platformę, w ogóle omijają tego typu tematy.
Głównie to robi. No, jest to akurat duża strata tego, że oni po prostu nic nie robią i wedle tego, co niektórzy mówią na internecie, z tego, co ja słyszałem w różnych kółkach, w których ja się też znajduję, im się po prostu nie chce tego robić, bo nie jest to dla nich fajne, żeby gadać o tych rzeczach.
No wiesz też, no prowadzenie YouTube'a nie jest pracą czy przymusem. Większość YouTuberów raczej robi to z przyjemności. Jednak no, jak komuś zależy na tej grze, mi się wydaje, że coś w stronę tej gry mógłby zrobić. Też oczywiście bez przymusu, ale rzucam czysto pomysły o ścianę.
No. Więc, Insanity, czy masz jeszcze coś do powiedzenia na temat M V M-a?
Hmm. Po ostatnich rozgrywkach yy, Coraz bardziej cieszę się, że nadchodzi nowy update. <laughs> Grając ostatnio w Man versus. Maszyny, najbardziej męczący był fakt powtarzających się map, co na szczęście jest głównym punktem przyszłego update'u. Jednak tak jak już w sumie omówiliśmy, złote bronie też powinny być, powinny mieć swoje miejsce.
Tak, złote bronie.
W sumie nie wiem, czy tutaj jest więcej do dodania. Mi się wydaje, że to, na czym stoimy, jest wystarczające. No, powinniśmy po prostu dać sygnał społeczności, żeby oczekiwała po prostu, nie wiem, lepszych rzeczy od Valve, chociaż nie ma tutaj tak naprawdę sporo nowych tak naprawdę tematów, mógłbym tak ująć, gdyż problemy matchmakingu, problemy V M, problemy ogólnie pustek kontentowych nie są nowe w Team Fortressie i mam nadzieję, że w końcu coś się zmieni z przyszłymi update'ami i że społeczność tej gry zacznie cokolwiek robić w tą stronę, gdyż e, moim zdaniem trochę zbyt łagodnie traktujemy Valve.
Również się z tą zgadzam, kompletnie. Zbyt łagodnie ich traktujemy. Powinniśmy być bardziej, powinniśmy być głośniejsi na temat problemów tej gry, aniżeli w ciszy siedzieć. Powinniśmy cały, no powinniśmy mówić na temat tego, nie? Nie powinniśmy być cicho. Są problemy. Trzeba te problemy naprawić. I tyle. Nie ma tutaj nic więcej do powiedzenia. Mamy produkt, za który oni chcą pieniądze, a ten produkt nie działa kompletnie. No to myślę, że należy nam się, żeby on działał w stu procentach. Albo w taki stopień, że nie będziemy musieli narzekać aż tak mocno.
Jak najbardziej. Tak samo jak z... Dobra, to będzie trochę dziwne, ale porównam to do polityki. W polityce e, grzecznym, grzecznymi prośbami żadnych praw się nie osiągało. Trzeba było po prostu wyjść i głośno swoje e, opinie głosić, także wydaje mi się, że to samo <laughs> powinno być powiedziane w, o Valve tak naprawdę.
Hmm.
No, oni no, nie posłuchają nas, jeżeli będziemy tylko przytakiwać, że o, piękne Valve dało nam piękne gry, więc nie możemy nic złego o nich mówić. Bo to są tacy piękni deweloperzy, którzy na pewno się o nas troszczą, po prostu y, są bardzo wstydliwi i nie umieją się z nami kontaktować.
No. <laughs> Co po prostu kawaii girls, they can't, nie mogą z nami pogadać.
No, <laughs> są trochę tsundere, tak? I <laughs> po prostu, po prostu jesteśmy baka senpai i nie chcą nam nic powiedzieć.
<laughs> <laughs> Dobra. No Insanity to myślę powiedział lepiej niż ja nawet potrafiłem to ładnie zamknąć. To w sumie byłoby na tyle, co ja bym chciał powiedzieć na temat tego. Insanity też chyba już powiedział swoją, swoją część wszystkiego.
Tak, to, to było wszystko ode mnie, mi się wydaje.
A, I mam nadzieję, że będziecie cierpliwie czekać na kolejny film, w którym będę bardzo, bardzo negatywny na temat trybu swobodnego. Bardzo negatywny. Ale tak poza tym to byłoby wszystko ode mnie. Bye bye.
Dziękuję za udzielenie mi głosu na twoim kanale. Mam nadzieję, że cokolwiek merytorycznego tutaj wprowadziłem. Także dziękuję i żegnam się z wami.
Okej. See ya!